Józef Ignacy Kraszewski, Saskie ostatki. Subskrybuj, aby być częścią naszej czytelniczej społeczności. Rozdział pierwszy. Rok tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego rozpoczął się straszliwym dział na Zamku Nieświeżskim, hukiem i grzmotem. Jedne po drugich dawały ognia, nabijane co się zmieściło, zażegnane w pośród okrzyków, oblewane kielichami wina, które przy nich spełniano tak nieoględnie, że kilku śmiałków armaty potrąciły i poobalały. Nie mniejszą wrzawą witała rok nowy Warszawa, w której król August trzeci rezydował jeszcze, ale mu się już uśmiechał powrót do ukochanego Drezna, o którym śnił i marzył. Mało to zaprawdę obchodziło jego królewskiej mość, że wycieńczona siedmioletnią wojną Saksonia litości i miłosierdzia woła, że w Polsce rwały się sejmy, ładu nie było, samowola panowała i anarchia, że Brühl wszystko sprzedawał, co kto u niego chciał kupić, a stronnictwa w koronie i na Litwie wojnę domową zapowiadać się zdały. Brühl z jednej strony, Czartoryscy z drugiej, Fleming i Radziwiłłowie zajeżdżali się, palili, sądzili po trybunałach na infamię, godzili i waśnili, a król tymczasem jak się wyśmienicie bawił, wszystkim wiadomo. Po niezliczonych miłośnicach, które starannie do kronik za Augusta drugiego wciągano, również jak liczne potomstwo, syn, który wszystkie jego odziedziczył gusta i nawyknienia, wyrzekł się metres zupełnie. Na próżno go usiłowano nakłonić, aby jako Ludwik piętnasty po Ludwiku czternastym, on też w poprzednika swego wstępując ślady, wybrał sobie jaką Cosel lub Lubomirską. Nadto był pobożnym, aby jawnogrzesznictwem się miał zwalać, potem zbyt miał zazdrosną żonę i rozumnego kierownika sumienia, który potrafił zapobiec, aby namiętności za brzegi się nie wylewały. Mówiono coś po cichu, nic nie stało się głośnem. Rozpływał się król nad cudnym głosem Faustyny, słuchał jej rozkazów, lecz królowała tylko w teatrze. Zresztą miał August trzeci czem zastąpić rozkosze zmysłowe, nie potrzebując się ani kryć, ani wstydzić namiętności do łowów, upodobania w muzyce, nawyknienie do słuchania grubych i tłustych żartów nadwornych swych błaznów, trefnisiów i ulubieńców, miłośnictwa obrazów, czci dla Rafaela, miłości dla pokutującej Magdaleny, na ostatek i rozkochania w tej fajce, z którą już August drugi jeździł po lipskim jarmarku. Wszystko złe, okropne, smutne, rozpaczliwe, spadało na ramiona ulubieńca Brühla. On dźwigał wszelkie ciężary, on połykał wszystkie gorycze, on miał odpowiadać przed potomnością. U drzwi jego królewskiej mości stała straż, która gdy raz włożył szlafrok, nie puszczała nikogo, oprócz ojca Guariniego, ministra Brühla, królowej i powołanej służby.
Nie przechodziły tego progu ani pisma, ani ludzie, ani jęki, westchnienia i pochlebstwa, ani śmiechy i paszkwile. Przed oknami król miał plac tak strzeżony jak drzwi, pokazywano mu na nim tylko to, co chciał widzieć, zakrywano, co by go zafrasować mogło. Przed oknem tem wieczorami, gdy król polowania nie miał, albo powrócił niem niesyty, rzucano konie zdechłe, do których się przywlekały psy zgłodniałe, a król mógł do nich strzelać wygodnie. Bawił się też oswojonym, ulubionym krukiem, a czasem i psami, ale od czasu, jak się dowiedział, że Fryderyk Pruski hodował charty, odpadła go ochota zajmowania się niemi. Czas upływał tak wyśmienicie podzielony na nabożeństwo, odżywianie i napijanie, łowy, śmiechy, słuchanie Faustyny i przyjmowanie gości z Saksonii i Polski napływających, gdy Brühl im wnieść z sobą dozwalał, że król August nudzić się nie miał czasu, a mimo to tęsknił. Wprawdzie lasy polskie i litewskie mogły mu zastąpić te, które rosły pod Hubertsburgiem, Moritzburgiem i w oddalonych Saksonii zakątach, żubry warte były jeleni, ale galeria obrazów, którą tak kochał, którą zebrał takim kosztem, stała zamknięta w Königsteinie i jedna z niej, Magdalena, towarzyszyła królowi na polskim wygnaniu. Ale nie miał tu takiego teatru jak w Dreźnie, na którym by triumfy Aleksandra Wielkiego rozwijać się mogły, ani pysznej bażantarni z teatrem letnim w zieleni, ani swych śpiewaków, ani swego kościoła, ani swego Drezna. Wielkie maskarady, karuzele, jarmarki, które tak swobodnie się obracały w saskiej stolicy, na warszawskim gruncie obracać się nie umiały. I ci kontuszowi poddani jego królewskiej mości, tak śmieli i krzykliwi nie byli mu tak ulubieni, jak jego spokojna szlachta saska, która słuchała, nie rezonowała, nie upominała się o nic i dawała zastępować na najwyższych dostojeństwach przez Włochów, Francuzów, przybłędów ze świata całego. Pomimo pilnej straży, którą Brühl sprawiał u królewskich podwoi, wciskały się zuchwałe memoriały hetmana Branickiego przeciwko ministrowi Brühlowi, skargi na jego chciwość, przekupstwa, zaskarżenia i potwarze. Odrzucał je, wierny swojemu ministrowi król z oburzeniem, darł je i deptał, ale psuły mu one humor, stanowiły choć krótko trwającą, lecz dysharmonijną nutę. Nadzieja więc powrotu do Drezna po kilkoletniem z niego wygnaniu uśmiechała się mu bardzo. Ale Brühl wielce rozumnie nie chciał go tam puścić, dopóki by okrutne ślady zniszczenia, jakie mściwa ręka Fryderyka zostawiła po sobie, wymiecione nie zostały. A nie było to łatwem. Saksonia wychodziła spod jarzma obcego jak męczennica, którą puszczono po torturach okrwawioną, wynędzniałą, bezsilną. Ślady pruskich rąk niezgluzowane wypiętnowały się na zamku, w mieście, a najstraszliwiej wypiekły na brulowskim pałacu i ogrodach. Tu stało wszystko w ruinach.
Królewski przepych pierwszego ministra leżał w gruzach, zasypany śmieciem. Ledwie się z niego to dało ocalić, co się trwałością swą plądrującym oparło żołdakom. Drezno miało czas zapomnieć, że niegdyś było najrozkoszniejszem, najweselszem, najożywieńszem miastem w Europie, że miało karnawały podobne do weneckich, dwór przypominający wersalski, króla, który chadzał cały w brylantach. August trzeci, powracając, nie powinien był zastać tego, co przed nim tajono. Przez cały ciąg wojny król wiedział tylko o powodzeniach, nie słyszał o klęskach, nie wierzył w nie. Gdy niespokojny czasem zapytał Brühla znienacka: Mamyż pieniądze? Minister z oburzeniem odpychał posądzenie samo, iżby ich mogło zabraknąć. I mógł na to zapytanie mamy, nie kłamiąc, zaręczyć, że je mieli, bo jego skarbca nawet wojna siedmioletnia wyczerpnąć nie mogła. Brühl miał pieniądze. Opłacano mu każdy urząd koronny i litewski, każdy przywilej, który król podpisał, każdą łaskę, każde żądanie spełnione. Brał pieniądze od przyjaciół i od swych wrogów, którzy równie jak pierwsi opłacać mu się byli zmuszeni. Niekiedy tylko kamerdyner królewski, naśladując Brühla, rano nim nadszedł minister, podsunął coś najjaśniejszy panu do podpisu. I August trzeci, paląc fajkę z uśmiechem dziecka, które figiel płata, zamaszysto kładł na nim swe imię, grożąc na nosie. Składano na faworyta kruka, że on te arkusze przekradał. Brühl, tak jak się osiedlił w Saksonii, umiał zakorzenić się w Polsce, wywieść od Brühlów z Ocieszyna i syna uczynić Polakiem, starostą i generałem wojsk Rzeczypospolitej. Nigdy cynizm nie rozpościerał się zuchwalej na wysokiem i na widok całego świata wystawionym stanowisku. W przededniu, gdy się wygnanie polskie skończyć miało, gdy się król i minister powinni byli cieszyć z tego, co uratowali, gdy bić potrzeba było we dzwony i Te Deum śpiewać, niestety. Jakieś przeczucia czarne opanowały wszystkich. Brühl chodził zżółkły, posępny i struty, dławili go czartoryscy. August trzeci dusiło wspomnienie pruskiego bohatera Fryderyka. W Polsce, gdy się pozbyciem Sasów radować chciano, jakieś przewidywania klęsk i zawikłań chmurzyły najpogodniejsze umysły. August myślał czasami o swej rodzinie, chcąc ją na tronie elekcyjnym ubezpieczyć, a od północy, która mu się, się z przyjaźnią oświadczała, niewiele jej dowodząc grzmiało i błyskało jakąś grozą. Zapowiadano stamtąd jakiegoś tajemniczego następcę, którego obawiali się wszyscy. Atmosfera była duszna i ciężka. W Rzeczypospolitej naprawdę nie rządził już król, nie władał nią zręczny Brühl, rządzili się czartoryscy, familia, zamącali nią Radziwiłłowie. Po pałacach i dworach popijano i popuszczano pasów od rana do wieczora, Ucztowano po refektarzach klasztornych, często na wąskiej grobli u młyna, w lesie na polance spotykać było można rozstawione stoły i improwizowaną biesiadę dwu niemarnujących czasu senatorów, których potem dla kontynuacji podróży niesiono uśpionych do karet, aby w czas stanęli na ufundowanie trybunału. Czasu trybunałów sądzono na gardło, ale obok po szopach wyprawiano lukullowe gody, na których beczka wina starego pięćset czerwonych złotych wartująca nie była rzadkością. Cóż za dziw, że podchmieliwszy sobie panowie o północy dzwonili do furt panien zakonnic. Było w ogóle tu wesoło, że czasem wesela od pogrzebu rozeznać nie było podobna. Z równym przepychem odbywały się jedne i drugie, ale ślubów nie brano na serio. Rozwody tak były łatwe, jak małżeństwa kruche. Po Auguście drugim zostały galanterii tradycje i spadki. Tylko w głębokich zaciszach oddalonych prowincji po staremu świętym był związek małżeński, w stolicy i miastach służył on za narzędzie spekulacji i rozpuście. Nigdy się morze w przededniu bankructwa nie sypały, nie płynęły takim strumieniem wezbranym pieniądze jak w owych czasach. Nigdy nie kochano tak w przepychu jaskrawym i świecącym. Panów dwory wyglądały na monarchiczne, a wojska ich liczyły na tysiące, szlachta kusiła się na pańską postawę. Tylko niekuśliwy kmieć pozostał jak był, ze swą rzepą na zagonie wyjałowiałym w wytartym kożuchu, w podartej siermiędze, z chatą na pół w ziemię zapadłą. Duchowieństwo, co z łona szlachty i panów rosło, nie było od niej różne. Na jednego Konarskiego iluż było Masalskich, co chodzili już we frakach, przy szpadach i grywali po całych nocach w faraona. Język Kochanowskich, zduszony łaciną, konał w jej objęciach. Drukowano na bibule obrzydłe panegiryki, pojąc się niemi jak gorzałką. Po miastach, po pałacach, po dworach językiem modnym był francuski, w handlu szwargotano po niemiecku, w klasztorach i po trybunałach posługiwano się łaciną, polski język zszedł na folwark i do przedpokoju. Książka też walała się zapomniana i była obumarłą bez życia. Co najwięcej czytano kalendarz Duńczewskiego, edukowano się na ziemianinie Haura. Stare piosnki latały z obłamanymi skrzydłami w powietrzu. Niepokój jakiś panował w umysłach. Co to będzie? Z cicha pytali się jedni drugich, a nikt odpowiedzieć nie umiał. Wiedzieli tylko wszyscy, że tak jak było, pozostać nie mogło. Anarchia doszła do tego stopnia, że tak jak było, pozostać nie mogło. Ci, co ją mnożyli, wiedzieli, że jutro jej coś kres położyć musi. Król i Brul patrzyli tęskniąc w stronę Drezna, inni na północ się oglądali, inni gotowali z nieładu dla siebie korzyści. Magnatom śniła się korona. Tak panować jak August trzeci potrafiłby z nich prawie każdy. Zmiany, którą czuli wszyscy nadchodzącą, nikt przyspieszyć nie miał odwagi, nie pragnął.
Gmach porysowany, strzaskany, mógł się im obalić na głowy. W saskim pałacu jakby nie pakowano do podróży, w brulowskim stało jeszcze wszystko tak, jakby się ruszyć nie miało. Powódź nieładu i burzliwe fale anarchii do spokojnego pałacu saskiego nie dochodziły. Oblegano Brula, do króla nikt się nie dobijał, saska gwardia broniła przystępu. W stolicy cień jeszcze jakiś władcy czasem czuć się dawał, dalej za rogatkami tylu było panów, ilu magnatów nimi być chciało. I były państwa Czartoryskich, Flemingów, Brula, Potockich, Radziwiłłów, Ogińskich, Lubomirskich lub skojarzonych małżeństwy i pokrewieństwy. Na każdy sejmik ciągnęły obozy, na każdym się rozpoczynała wojna, często przelewała krew i zwyciężeni uchodzili do domów, wpisując do akt stosy manifestów. Nigdy tyle papieru nie zapisano na próżno. Siła rządziła i robiła co chciała, ale w papierów ważność i znaczenie wierzono święcie. Pisano jak mówiono i pito bez miary. Każdy sejmik kończył się manifestem, każdy sejm nim zrywał. Każda czynność nim groziła, a kto umiał wykrętnie piórem władać jak szablą, ten torował sobie drogę łatwo na świecie. Stylu nie wymagano, ale zwinności myśli i giętkości sofizmatów. Kto umiał władać konstytucjami, korektorami, studentami, ten stał górą. W ostatnim razie dopiero gdy nie stało argumentów, szabla je zastępowała. Był wieczór. Król w swoim gabinecie, czekając na światło, odpoczywał w szlafroku jedwabnym, tureckim, lekkiem futerkiem podbitym, z fajką dopalającą się w ustach. Naprzeciw niego na ścianie niewysoko wisiała ukochana Magdalena pokutująca, otoczona ramką, srebrną pozłacaną i wysadzaną kamieniami drogiemi. Magdalenie zbyt do twarzy nie było w tej oprawie, ale ona dotykalnie świadczyła o czci, jaką jego królewskiej mość miał dla arcydzieła. Wystawiało ono cudnie piękną grzesznicę, jeszcze świeżuchną i pulchną, więc chyba dopiero od godzin kilku zamieszkującą chłodną pieczarę, u której wniścia spoczywała zaczytana w ogromnej księdze. Byłaż to pokutująca Magdalena, ta, która godną się stała, aby jej powiedział Chrystus, iż wiele przebaczonem jej będzie, bo wiele kochała. Malarz nie myślał podobno o tem, aby ją uczynić świętą, ale chciał i zrobił ją piękną. Król się kochał w tej piękności. Magdalena mu towarzyszyła wszędzie i teraz na wygnaniu. Powracać z nim miała do Drezna. Król patrzył na to arcydzieło, jak gdyby z niem rozmawiał, i zadumany milczał. Był to ten sam August, którego postawa, twarz, wdzięczne ruchy młodzieńcze powszechną budziły dla niego sympatię na dworze Ludwika czternastego, ten sam, którym zachwycały całe się arcyksiężniczki austriackie, który gdy chciał pozyskiwał sobie serca męskie i niewieście, ale ostatnich nie dopuszczał do siebie, by mu spokoju drogiego nie zamąciły.
Przestrzegała go ojcowska przeszłość i skarb wycieńczony na Kosel, na księżną cieszyńską, Denhoffową, Königsmark i tyle innych. Przestrzegał ojciec Guarini, pilnował zazdrosny Brühl, zasłaniała pobożna królowa Józefa. I August trzeci nie chciał znać płochych kobiet, a pomimo to piękny ów król dziś bardzo się zmienił, niepodobnym był do siebie. Siedmioletniej wojny nie brał zbytnio do serca. Klęski nie dochodziły do niego. Siedział spokojnie w Warszawie, gdy drudzy bili się za niego, polował, napawał muzyką i zestarzał od tej bawełny, w którą go Brühl obwijał tak starannie. Oczy jego zgasłe nic nie miały blasku, usta blade uśmiechać się oduczyły prawie, policzki były nabrzękłe i obwisłe, powieki jakby napuchłe, całe ciało ociężałe zdawało się obsuwać i opadać ku ziemi. Często usypiał siedząc, a ziewał, nawet gdy Faustyna śpiewała, i czoło dawniej wygładzone marszczyło się i fałdowało jak u prostego biedaka. Spoza uśmiechu, który nałogowo się zjawiał na jego twarzy i ustach, wyglądał strach jakiś i okrutna tęsknica, której nic nakarmić nie mogło. Spoglądał z obawą nawet na Brühla, którego kochał i bez którego żyć by nie mógł. Wyjazd był postanowiony, w Dreznie oczekiwano, ale jak tu było tę polską Rzeczpospolitę rozkołysaną, swawolną, porzucić na łaskę i niełaskę Czartoryskich i Radziwiłłów. Nie można było zaręczyć wszakże, czy król myślał o przyszłym trybunale, który się tak burzliwym obiecywał, jak był wileński, czy o chybionym strzale do Sarny, czy o operze, którą dla niego w Dreźnie na Nowym Teatrze obiecywano. Miałaż to być Semiramis czy Artemiza? Wsparty na ręku głęboko się zaciekał, co to problema, z którego rozwiązania czyniono mu niespodziankę. U progu stał Brühl, ale to był też cień tego Brühla, który w przededniu wojny, świeży, wesół, rumiany, pachnący, przynosił Augustowi na twarzy i w ustach zapewnienie szczęśliwego i swobodnego panowania. Znękał go pogróżkami Fryderyk, zmęczyli uporem Polacy, zabrali mu żywot Czartoryscy, potwarzą oczernił Branicki, hetman. A w Saksonii nie wszystkich swych wrogów mógł osadzić na Königsteinie. Był melancholicznie smutny i jemu przeczucie zabijało oddech, ale przed królem nawykł był wszystko malować różowo. Zwolna August trzeci zwrócił ku niemu oblicze i wzrokiem zdał się prosić, aby go pocieszył. Brühl, co ty mówisz? Co myślisz? Gdy my dwaj tę nieszczęśliwą Rzeczpospolitę porzucimy, opuścim, oni się tu pozajadają. Minister pomilczał trochę. Najjaśniejszy panie, odezwał się cicho, bo wiedział, że i jego ktoś mógł podsłuchiwać. Gdyby ich się trochę pozjadało, przerzedziło, szczególniej burzliwych, sądzę, żebyśmy na tem niewiele stracili. Uśmiechnął się król i pogroził. Czartoryscy szczególniej, dodał Brühl, niezmierną butą gorszą i niepokoją. Gdyby im rogów przytarto, lżej by wszystkim było. A któż to potrafi, przerwał August, jeżeli prawdą jest, że na cesarzowej czynną pomoc liczą?
Chwalą się nią, ale cesarzowa, dodał Brühl, nie będzie śmiała wkroczyć bez przyczyny. A nie jest wam najjaśniejszy, panie, niechętną? Mamy przeciwko nim księcia Miecznika, raczej wojewodę wileńskiego, poprawił się król. To zuch nieulękniony. Aż do szaleństwa śmiały, rzekł minister. To prawda, też na Litwie mąci i ów także na niego wszyscy się uskarżają. Ja go bardzo lubię, panie kochanku, zaśmiał się August trzeci. Litwa za niego dałaby życie. Poj ją całą, rzekł Brühl, i wino daje dobre. A jak strzela i na niedźwiedzia idzie z oszczepem, wykrzyknął król, pójdzie i na Czartoryskich. Pokaże się to na wileńskim trybunale, bo tam się oni zetknąć muszą. A biskup Masalski oleju do ognia doleje, szepnął August. Mnie się zdaje, że ich samych sobie zostawić potrzeba, odparł minister. Król pomyślał trochę. Domagają się senatorowie, abym posłał od siebie pośrednika, co by ich jednał. A któż podejmie się tego? Zapytał Brühl. Między dwu takich zapaśników słabemu iść, zgniotą go. Król spojrzał na niego, szukając rady. Mruknął. Biskup Kamieniecki wprawdzie się stręczy, dodał Brühl. Na wspomnienie Krasińskiego czoło króla powlokło się chmurką, nie odpowiedział nic. Wiesz, począł odpocząwszy, zmieniając nieco kierunek, com ja nie czynił dla pojednania was wszystkich. Czartoryscy i ciebie prześladują. Tchnąć mi nie dają, ale przy twej opiece, najjaśniejszy panie, nic mi zrobić nie mogą, błotem tylko ciskają na mnie, a ich płatni pisarkowie paszkwilami mnie ścigają. Wiem, przerwał król, każ je katowi palić na rynku, pozwalamy ci. Niewdzięczni są. O ten trybunał, ten trybunał się nie obejdzie bez krwi przelewu, dołożył Brühl, który się rozgrzewał. Nagle August trzeci spuścił głowę. Posłałeś do Drezna? Spytał. Posyłam co dzień, zawołał minister. Teatr gotów będzie. Dniem i nocą go kończą, zapewnił Brühl. Galerię przewieźli z Königsteinu? Cała już jest w Dreźnie, zapewnił minister. Madonna na swem miejscu. Król słuchając złożył ręce. Kiedy ja nareszcie stęskniony to arcydzieło boskiego mistrza zobaczę, zawołał głosem rzewnym. Śniła mi się nieraz w jasności niebieskiej nade mną. Czułem ją, a oczów podnieść nie śmiałem. Aniołowie ręką jego prowadzili, gdy ją malował. Głos mu drżał, gdy to mówił, i zniżywszy go jakąś myślą wstrzymany zamilkł. Zdało mu się, że Brühl, który miał też galerię, mógł być zazdrosnym. Chciał wiernego pocieszyć sługę. Ale i ty, mój poczciwy Brühlu, rzekł, masz obrazy bardzo piękne i tobie nic z nich spodziewam się nie zginęło. Nic, odparł minister. Ten Dietrich, rozśmiał się August weselej, choć cudownie małpuje mistrzów, ale na Rafaela się nie porywa, to by było świętokradztwo. Dietrich przecież jest niepospolitym malarzem, odważył się dodać Brühl. Ja go też cenię, rzekł król. Ho, ale niech Holendrów się trzyma. I znowu na wyjazd króla przeszła rozmowa.
Warszawy żałować nie będziemy, ani stękać po niej, mówił minister. Lasów i Saksonia już mniejszych nie ma, rzekł August. A nasze buki najjaśniejszy, panie. A ich dęby? Odparł król. Stojący za drzwiami sądzić mogli, że tu o największych polityki europejskich zagadnieniach mowa była i narada, bo nie wiedział może nikt, w jak małej dozie August trzeci znosił poważne sprawy. Do nich przecież służył mu ten Brühl. On odpędzał od siebie te czcze troski, które dziś pozbyte, jutro powracały. Dla niego one nie miały wagi. On z łaski Bożej wyznaczonym był, aby dwa państwa starały się go uczynić szczęśliwym za to, że je wspaniale, majestatycznie reprezentował. Bolała go strata prowincji, zwycięstwa Prusaka, lecz czemże to było? Chwilową fanaberią losu, który nieochybnie powiać miał wkrótce dynastią saską. Po co miał mówić o tem, co go gryzło i męczyło? Brühl widocznie miał na dnie coś, czego wydobyć brakło mu odwagi. Najjaśniejszy panie, odezwał się przystępując bliżej stolika, nie chciałbym trudzić waszej królewskiej mości, ale dla zapobieżenia, aby się to nie odnowiło. Chciałbym wiedzieć, jakim sposobem podpisy uzyskano dwa na starostwo radoszkowskie. O jeden z nich jam prosił waszej królewskiej mości. No i podpisałem go, zawołał król. Tak, ale się znalazł i drugi również podpisany, rzekł minister. Ja nic nie wiem o tym drugim, odparł król poważniejąc. Nic a nic. Podpis nie ulega wątpliwości, potwierdził Brühl. Zamyślił się król. Ty wiesz, jak ja je podpisuję, rzekł naiwnie. Przynosisz mi je, składają się oto tu, na stole, ja z rana biorę się do tej nieznośnej mi pańszczyzny. Czasem pięćdziesiąt razy każesz mi się podpisywać. Są to nieodstępne od panowania troski, wtrącił Brühl z użaleniem. Obowiązki, obowiązki, dodał August serio. Po śniadaniu mojem siadam i z kolei kładę na każdym arkuszu imię swoje. Nie czytam ich, nie patrzę, bo ufam tobie, mógłbym na siebie wyrok podpisać. Wierz mi. Brühl się w piersi uderzył. Na mnie wasza królewska mość, na starego sługę swojego spuścić się możesz bezpiecznie. I spuszczam, dodał August. Któż to wie, jak się dostał na stół ten przywilej? Najjaśniejszy panie, zniżając głos, rzekł minister, ludzie obwiniają o to Beringa, ale on też jest moim starym, wiernym sługą. Przerwał król, zapominając się, że na równi go nawet stawił z Brühlem i mógł obrazić. W tejże chwili obawa go przejęła i podniósł się, biorąc ministra w swoje objęcia. Brühl, rozstrzygnij to jak chcesz, na ciebie to zdaję. Minister ruszył ramionami. Książę kanclerz zapieczętuje oba, dodał żywo. Nie ulega wątpliwości, abym nie przysporzył kłopotu i wam najjaśniejszy panie, a dwu starostw radoszkowskich nie ma. Wpiszcie mu inne, odparł król.
Kanclerz wyśmiewa się już, szepnął Brühl. O niegodziwy, niemiłosierny, zajęczał August. To mnie tylko pociesza, że wojewoda wileński pomści się za mnie. Brühl jakby nie bardzo temu ufał, zamilknął. Wniesiono uroczyście światło. Król nieco oczy przysłonił sobie i milczał. Tokarnie, rzekł, wyprawić do Drezna jam do tej przywykł już, chociaż nie wiem, czy toczyć będę, nogi mi puchną. To przejdzie, odparł Brühl, a tokarnia nas uprzedzi. Myślistwo wypraw całe, po co by ono tu zostawać miało, dodał tęskno. Ja nie wiem, czy tu kiedy powrócę. Sejmy mi zrywali wszystkie. Może gdzie indziej szczęśliwszy będę z niemi. Zwoływać je będziemy do Wschowy, do... Zamyślił się król. Gdyby nie Prusacy, przerwał Brühl, bylibyśmy się postarali o to, aby je zwoływać bodaj do Drezna. Wszystko byłoby przygotowanem do kudeta. Dziś się obawiam, aby nie było za późno, rozzuchwaliła się szlachta. A krzykliwi, wtrącił August, i głosy mają tak dysharmonijne, każdy z innego tonu. A im z nich kto otylszy, tem cieńszym śpiewa dyszkantem, rzekł Brühl. Masz słuszność, masz słuszność, począł August trzeci uradowany tem spostrzeżeniem. Wszyscy niemal mają głosy Parqualiniego. Palec przyłożył do ust, roześmieli się oba. Lecz już go rozmowa z Brühlem znużyła, wyciągnął się na krześle i poziewać zaczął. Spojrzał na zegar, który wieczorną wybijał godzinę. Rozjaśniło mu się oblicze. Potem już tylko pozostawały z kapelanem modlitwy i błogi spoczynek. A we śnie mogło przyjść widzenie Drezna i odnowionego teatru, świecącego od barw jaskrawych i złota. Brühl zabierał się odejść, ale go powstrzymał przy sobie. Tajemnicze jakieś miał życzenie, które choć sami byli, cichuteńko mu szeptał długo do ucha. Uspokajał go minister. Drzwi otworzono do jadalni i Brühl zaproszony, pociągnięty musiał iść za panem, aby patrzeć jak łapczywie, z chciwością, apetyt żarłoczny nasycał. Pod koniec zapomniał nawet o ministrze, który się wysunął po cichu.